Cześć kochani, pięciominutówka, czyli czas start. Mam 5 minut, żeby spróbować powiedzieć coś zachęcającego, inspirującego. I wiecie, dzisiaj czytając list do Hebrajczyków w 9 rozdziale najpierw czytam o tym, jak Paweł mówi, jak wyglądał kult świątynny w tej świątyni przed przyjściem Jezusa i jak poszczególne elementy kultu świątynnego w Izraelu symbolizowały to, co przynosi Jezus. A potem nagle używa sformułowania, które bardzo przykuło moją uwagę i nad którym chciałbym, żebyśmy dzisiaj się zastanowili, dlatego że Paweł pisze coś takiego, właśnie Chrystus, który się pojawił jako arcykapłan nowych przywilejów. Nie wiem, czy myśleliście o tym, że Jezus jest arcykapłanem nowych przywilejów. Natomiast to sformułowanie nowe przywileje tak jakoś popchnęło mnie w refleksję, którą chciałbym się dzisiaj z wami podzielić. Często myślimy o chrześcijaństwie jako właśnie o czymś trudnym, o czymś, co nas kosztuje jakiś wysiłek, o czymś, co jest jakimś wyrzeczeniem, czego trzeba ponieść koszty. I bez wątpienia Jezus mówi o bardzo wysokim koszcie naśladowania. Paweł w liście do Tesaloniczan, ostatnia pięciominutówka była właśnie z listu do Tesaloniczan, mówi o tym, że zapowiadaliśmy wam cierpienia i one rzeczywiście przyszły, więc to nie jest tak, że to są same ochy i achy, ale jednak mimo wszystko w ostatecznym rozrachunku to są ochy i achy po pierwsze, po drugie w naszej codzienności czasami zapominamy, że chrześcijaństwo jest jednak religią, doświadczeniem Boga, który nas chce błogosławić, wspierać. No właśnie. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego słowa błogosławieństwo i ono już dla nas tak nie brzmi. Natomiast w tym przekładzie, z którego korzystam, to jest przekład Stare Nowe Przymierze, bardzo fajnie pojawia się to sformułowanie, że Jezus jest arcykapłanem nowych przywilejów, nowych korzyści. I to już dzisiaj, bo kiedy Paweł potem wyjaśnia, co to oznacza, to właśnie to, co przynosi arcykapłan. Przynosi pojednanie, przynosi ratunek, przynosi pomoc, a Jezus przynosi nowe przywileje nam. W Biblii Tysiąclecia tam pojawia się takie tłumaczenie przyszłych dóbr. No i przyszłe dobra brzmią bardzo daleko i bardzo odlegle. No i przyszłe dobra brzmią bardzo daleko i bardzo abstrakcyjnie, bardzo duchowo. Natomiast nowe przywileje brzmią bardzo realnie, więc tak chciałbym was dzisiaj zostawić z tą myślą, na ile nasza codzienność jest przepełniona takim myśleniem, Jezus naprawdę jest arcykapłanem nowych przywilejów, nowych korzyści. Nowych korzyści, nieustannie nowych korzyści również dla mnie. To nie jest stara religia, to są ciągle i ciągle nowe korzyści, które przychodzą do mnie, do mojego życia. No właśnie, to stają się w moim życiu, urealniają się w moim życiu. To słowo nowe oddane przez tłumaczy właśnie po grecku wskazuje na stawanie się.
Powstających nowych przywilejów, otrzymywanych nowych korzyści, przychodzących do naszego życia nowych benefitów. Właśnie tego arcykapłanem jest Jezus. Więc chrześcijaństwo jest takim doświadczeniem spotkania z Bogiem, który chce mnie błogosławić, obdarowywać już dziś, tu i teraz nowymi błogosławieństwami, nowymi przywilejami, nowymi korzyściami. Więc chcę Tobie dziś powiedzieć, jesteś uprzywilejowany, jesteś uprzywilejowana, jesteś w szczególnie korzystnej sytuacji, jeśli Jezus jest Twoim arcykapłanem, bo On jest arcykapłanem wyspecjalizowanym w nowych przywilejach. Mam nadzieję, że to jest dla Was zachęcające. Mnie to sformułowanie bardzo tak jakoś uradowało, ucieszyło. Więc życzę Wam dnia pełnego nowych przywilejów, nowych korzyści. Żeby Pan Bóg Was tym prowadził, Jego łaska, obecność, bliskość, serdeczność, troska o każdy element Waszego życia, żeby był właśnie takim nowym przywilejem. Dzięki. Jeżeli komuś się to może przydać, to proszę udostępniajcie. Kochani patroni, dziękuję za to, że wspieracie ten kanał. I nawet jeśli było kilka miesięcy takich, kiedy nie nagrywałem, czekałem też na tą współpracę z Kubą, który teraz te filmy montuje, to dziękuję Wam za to, że Wy cały czas ten kanał wspieracie i dzięki temu mogę wrócić do nagrań i te filmy mogą się pojawiać i mamy też zasoby na produkcję. 5 minut minęło, więc żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnej 5-minutówce.